Lino oder Ramon haben gefragt, wie sind die Menschen denn überhaupt gemacht worden?
Lino lub Ramon chcieliby przede wszystkim wiedzieć, jak zostali stworzeni ludzie,
Wie kam das Leben auf die Erde und hat im Universum, wie hat es begonnen und wer oder was war zuerst auf der Erde?
jak życie pojawiło się na Ziemi i jak we wszechświecie. Jak to się zaczęło i kto lub co było pierwsze na Ziemi?
Oder Lisa hat gefragt, wer hat das Leben und die Natur und das Universum erfunden?
Albo Liza chciałaby wiedzieć, kto wynalazł życie, naturę i wszechświat.
Ähm, ja, das sind sehr grundlegende Fragen, aber sie kommen von unseren jüngsten Zuschauern.
To bardzo podstawowe pytania, ale pochodzą od naszych najmłodszych uczestników.
Und ich finde das so, so schön.
I uważam to za bardzo piękne, a było ich tak wiele.
Und es waren ganz viele dieser Art. Warum gibt es das Universum?
Dlaczego istnieje wszechświat?
Wie ist die Menschheit auf die Erde gekommen?
Jak ludzkość przybyła na Ziemię?
Ja, das sind jetzt ganz viele Fragen in einer.
Tak, to wiele pytań w jednym.
Christina, was möchtest du uns darüber sagen?
Christina, co chciałabyś nam o tym opowiedzieć?
Hm. Also, was ich weiß,
Cóż, wiem, że jesteśmy tutaj,
dass ja, also wir sind ja hier in, äh, in der dritten Dimension und das ist ja alles sehr viel dichter als in
w trzecim wymiarze i to wszystko jest znacznie gęstsze niż w bardziej subtelnych wymiarach.
ähm, feinstofflicheren Dimensionen. Und das verdichtet sich ja wie runter.
I to tak, jak, jakby zagęszczało się w dół, tak więc jak ja to widzę,
Also aus meiner Sicht, es gibt ja verschiedene Universen, aber aus meiner Sicht ähm, hat sich das auch so runter verdichtet.
istnieją różne wszechświaty. Ale jak ja to widzę, one również zagęściły się w dół.
Also dass, dass es am Anfang viel feinstofflicher war und
Także na początku wszystko było znacznie bardziej subtelne i dopiero po pewnym czasie całość sprawy stała się znacznie gęstsza.
dass dann erst nach einiger Zeit überhaupt das Ganze so viel dichter wurde. Also auch mit der Erde.
Podobnie było z Ziemią.
Sie war ja nicht von Anfang an so ähm, dicht.
Od samego początku nie była taka gęsta.
Und aus meiner Sicht ist ja alles so ganz, ganz am Anfang ähm, von ja, erschaffen worden, von, äh, von Wesen.
I tak to widzę, że już na samym początku stworzyły go istoty
Und
i to tak, jakby dusze tworzyły pierwsze początki.
also das ist wie wenn, wenn, <laughs> wenn jetzt äh, so, so Seelen ähm, das erste erschaffen, ähm, also auch andere, eine Zivilisation.
Także inne cywilizacje.
Und wenn die dann
A jeśli stanie się to wystarczająco świadome,
ähm, auch genug bewusst ist, dann macht die dann vielleicht eine neue Zivilisation.
może to stworzyć nową cywilizację.
Also viele sind ja so entstanden, dass, dass, äh,
Wiele z nich powstało, bo ktoś kiedyś,
dass jemand mal, dass so ein Wesen gesagt hat, ähm, dass wir jetzt was ja, erschaffen oder gründen.
bo istota powiedziała, że coś stworzymy lub coś ustalimy.
Und aus meiner Sicht war das eben zuerst feinstofflich.
I według mnie na początku było to bardziej subtelne.
Also dann auch die, die Körper von den Wesen.
Także ciała istot.
Und wer hat dann diese Wesen erschaffen?
A kto stworzył te istoty?
Also natürlich kam auch die Frage, ich glaube, ein junger Zuschauer namens, ich glaube Tarek, ich finde es jetzt nicht mehr ganz, ähm, der fragte, ob es denn Gott gibt und wie er wissen kann, dass es Gott überhaupt gibt.
Oczywiście pojawiło się też pytanie, myślę, że od młodego uczestnika o imieniu, myślę, że Tarik, nie mogę w tej chwili znaleźć, który chce wiedzieć, czy Bóg istnieje i skąd może wiedzieć, że Bóg istnieje.
Wie er das für sich
Jak on może się tego dowiedzieć?
Aber wie, wie er herausfinden kann, wie er das für sich
herausfinden kann.
Jak on może się tego
wissen kann.
Ja.
dowiedzieć i skąd może to wiedzieć sam?
Also unsere Seele, die war ja mal ganz am Anfang ähm, in dieser Einheit, in der Quelle.
Nasza dusza była od samego początku w tej jedności, w źródle.
Und
A potem to się oddzieliło. A ponieważ to się oddzieliło,
da ist sie dann raus und durch das, dass sie da raus ähm, ging, äh, und viele andere Seelen auch, wurden wir dann zu lauter individuellen Seelen.
podobnie jak wiele, wiele innych dusz, staliśmy się wówczas bardzo wieloma indywidualnymi duszami.
Und
I to, że kiedyś stamtąd pochodziliśmy,
das, dass wir mal von da gekommen sind, das ist ja dann wie unser Wissen, dass wir wissen, dass es sowas gibt.
to w pewnym sensie nasza wiedza, że wiemy, że coś takiego istnieje.
Du meinst unser Wissen, das wir ganz, ganz tief innen haben.
Masz na myśli wiedzę, którą mamy głęboko w sobie?
Ja, dass, dass, ähm,
Tak, żebyśmy wszyscy kiedyś wyszli z tej jedności.
dass wir alle mal aus der Einheit kamen. Und in dieser Einheit, da gibt es ja nur Liebe, weil, also wahre Liebe, ähm, das ist dann ja Einheit.
I w tej jedności jest tylko miłość, ponieważ prawdziwa miłość jest jednością.
Und wir sind dann da raus und
I rozdzieliliśmy się.
Viele sind ja schon auf ganz vielen verschiedenen Planeten inkarniert.
A wielu z nich inkarnowało się już na wielu różnych planetach.
Aber ursprünglich kamen wir alle aus dieser Einheit.
Ale pierwotnie wszyscy pochodziliśmy z tej jedności.
Und wenn wir, und viele Seelen, die haben ja auf anderen Planeten oder in der Vergangenheit von der Erde ähm, das Paradies erlebt.
A jeśli wiele dusz doświadczyło w przeszłości raju na innych planetach lub tu na Ziemi,
Und darum wissen wir, dass es das gibt.
to dlatego wiemy, że on istnieje.
Und darum haben wir ja auch diese Sehnsucht danach, weil in dieser Inkarnation hatten wir das mit Sicherheit <laughs> nicht erlebt.
I dlatego mamy tę tęsknotę za tym, bo w tym wcieleniu z pewnością nigdy tego nie doświadczyliśmy.
Und trotzdem wünschen wir uns das ja.
A jednak jest to nasze życzenie.
Und das geht ja nur, wenn, wenn ein Teil von uns das schon mal erfahren hat.
A jest to możliwe tylko wtedy, gdy część z nas już tego doświadczyła.
Weil wir können ja nicht
Bo nie możemy sobie życzyć czegoś, jeśli o tym w ogóle nie wiemy.
uns etwas wünschen, wenn wir das nicht kennen. Also irgendwo müssen wir diese Erfahrung in uns drin haben, dass es eben, dass wir dieses Paradies mal erlebt haben, wo alles friedlich und schön war.
Zatem gdzieś musimy mieć w sobie to doświadczenie, że kiedyś mieszkaliśmy w tym raju, gdzie wszystko było spokojne i piękne.
Und wahrscheinlich hat das jeder mal irgendwann in, in einer Inkarnation erlebt.
I prawdopodobnie każdy doświadczył tego w pewnym momencie swojego któregoś wcielenia, ale nawet jeśli tak nie jest, pochodzimy z jedności i po prostu z tego powodu mamy to poczucie,
Aber selbst wenn nicht, wir kommen ja von dieser Einheit. Und nur schon von daher haben wir dieses, dieses Gefühl, dass, dass, dass es schön und möglich ist.
że jest to piękne i możliwe.
Und darum haben so viele Leute das Gefühl, dass mit unserer Gesellschaft was nicht stimmt, weil wir in uns drin merken, das passt nicht überein mit dem, wo wir ursprünglich herkommen oder mit dem, wo wir noch als Erinnerung haben, dass, dass es die Erde mal gewesen war.
I dlatego tak wielu ludzi ma to poczucie, że coś jest nie tak z naszym społeczeństwem, ponieważ, ponieważ zewnętrznie zauważamy, że nie jest to zgodne z tym, skąd pochodzimy, lub z tym, co wciąż mamy jako pamięć o tym, jaka była kiedyś Ziemia.
Jemand hatte auch gefragt, warum wir denn, wenn wir doch aus der Liebe kommen, w-, warum wir gewählt haben, dann nicht mehr in der Liebe zu sein und, ich sage jetzt mal, hierher zu kommen, auf diese Erde, wo, wo das ja gerade jetzt im Moment so schwierig ist.
Ktoś zapytał także, dlaczego my, jeśli pochodzimy z miłości, dlaczego zdecydowaliśmy się nie być już dłużej w tej miłości i niejako przybyć tutaj na tę ziemię, gdzie teraz jest to tak trudne. Niejako przybyć tu, dlaczego to robimy?
Warum tun wir das?
Also aus, aus meiner Sicht war das ja mit der Erde
Ja to widzę, że to nie było zaplanowane dla Ziemi na samym początku.
ganz am Anfang nicht so geplant gewesen. Und also, dass die Erde mal da landet, wo sie jetzt ist.
Chodzi mi o to, że Ziemia znalazłaby się w takiej sytuacji, w jakiej jest teraz i kilka rzeczy w jakiś sposób nie poszło tak, jak planowano.
Und da sind einige Dinge nicht so gelaufen, wie das irgendwie halt geplant gewesen war. Und, mm, und die haben dann halt dazu geführt, dass, dass wir jetzt
I to doprowadziło nas do tej szalonej sytuacji.
in diesem, in dieser verrückten <laughs> Sache da drin sind. Und ähm, wenn also die, wenn das nicht ursprünglich geplant gewesen war, dann will das ja wieder ins Gleichgewicht.
A jeśli pierwotnie nie było to planowane w ten sposób, wszystko chce wrócić do równowagi.
Und das bedeutet, man überlegt sich dann, wie das dann funktionieren kann, dass man das wieder dahin zurückbringen kann.
A to oznacza myślenie o tym, jak można to zrobić, jak możemy to przywrócić.
Und ähm,
I w tym celu konieczne jest,
ja, für das ist es dann nötig, dass wir, die noch wissen, dass es anders möglich ist, dass wir dann auf die Erde kommen, damit wir
aby ci z nas, którzy wciąż wiedzą, że sprawy mogą wyglądać inaczej, przybyli tu na ziemię, abyśmy mogli sprowadzić te informacje z powrotem na ziemię
also diese Information auf die Erde zurückbringen und ähm, diese Möglichkeit wieder größer wird, dass, dass oder eigentlich eher die Menschheit wieder ähm, dahin zurück kann, weil die Erde selber, die wird das ja schon können.
i aby ta możliwość mogła znów stać się większa. Większa dla lub raczej, że ludzkość może odzyskać ten stan, bo sama Ziemia będzie w stanie to zrobić.
Es sind ja auch die Menschen, die so viele seltsame Dinge machen.
To ludzie robią tyle dziwnych rzeczy.
Und wenn wir hier aber als Menschen inkarnieren, dann können wir was anderes reingeben.
A kiedy inkarnujemy się tutaj jako istoty ludzkie, możemy wprowadzić coś innego, co następnie trafia do kolektywu.
Das geht ja dann ins Kollektiv. Und alles, was im Kollektiv ist, ist eine Möglichkeit.
I wszystko, co jest w kolektywie, jest możliwością.
Und da kann dann jeder darauf zugreifen.
I wtedy każdy może uzyskać do tego dostęp.
Also ich denke, dass
Myślę więc, że skoro nie wyszło tak, jak powinno,
da das halt jetzt einfach nicht so funktioniert hat, wie es hätte funktionieren sollen, ähm, hat man dann wohl gedacht, man muss das Beste daraus machen.
prawdopodobnie pomyśleliśmy, że musimy po prostu dać z siebie wszystko, a to gwarantuje, że na ziemię przybędą dusze,
Und das sorgt dann halt dafür, dass ähm, Seelen dann auf die Erde kommen, die mithelfen, das wieder dahin zurückzubringen, was
które pomogą przywrócić to, co było pierwotnie.
mal ursprünglich auch ja gewesen war.
Also ich glaube, könnte man dann sagen, dass jetzt sicher alle, die dir zuhören, die jetzt hier zugeschaltet haben,
Myślę, czy mógłbyś zatem powiedzieć, że z pewnością wszyscy, którzy cię słuchają, Christina, którzy teraz do nas dołączyli,
hier sind, weil sie eigentlich mithelfen wollten, auf dieser Erde mehr Gutes zu bringen, auf diese Erde mehr Gutes zu bringen.
są tutaj, ponieważ tak naprawdę chcieli pomóc wnieść więcej dobra na tę ziemię?
Ja, ich denke schon,
Ja?
Tak, myślę, że tak, ponieważ każdy, kto otwiera swoje, swoją własną świadomość,
weil jeder, der nur schon sein eigenes Bewusstsein öffnet, dann hilft er ja automatisch dabei mit.
po prostu robiąc to, pomaga automatycznie.
Ja, und sonst, sonst würdet ihr ja Christina nicht zuhören, wenn ihr diesen Wunsch in euch nicht mehr spüren würdet, weil es gibt ja die Wesen, die spüren das schon gar nicht mehr.
Tak, w przeciwnym razie nie słuchalibyśmy Christiny. Gdybyś nie czuł tego już w sobie, tego pragnienia, ponieważ są istoty, które po prostu już tego też nie czują.
Die sind so abgeschnitten von ihrem Herz und von ihrer Liebe.
Są tak odcięci od swojego serca i swojej miłości.